Zadzwonili ze szkoły. Nie sądzimy, że pański syn to przeżyje. Co włożyła pani do jego lunchu? Pobiegłam do samochodu. Igor miał 15 lat. Znał swoją alergię na orzeszki ziemne. Radził sobie z nią od trzeciego roku życia, bo zawsze pakowałam mu lunch. Coś się nie zgadzało. Zadzwoniłam do Dawida, mojego byłego męża. Igor ma reakcję alergiczną. Jak poważną? Na tyle, że wezwali karetkę. Ma EpiPen. Już go użyli. Jechałam 140 na godzinę autostradą. Dojechałam do szpitala, gdy wwozili go na salę. Twarz spuchnięta, usta sine, nie oddychał samodzielnie. Musimy go zaintubować. Lekarz powiedział, że jest we wstrząsie anafilaktycznym. On wie, że ma unikać orzeszków. Cokolwiek połknął, to była ogromna dawka. Przewieźli go na OJOM. Poszłam za nimi. Dawid dotarł kilka minut później. Jak? Wciąż pytał. Jak? Lunch. Igora był w mojej torbie. Zabrałam go ze szkoły. Kanapka z indykiem, jabłko, krakersy, nic z orzeszkami. Lekarz wyszedł. Nie reaguje na leczenie. Musimy spróbować czegoś innego. Co znaczy, że nie reaguje? Drogi oddechowe ciągle się zamykają. Nawet z rurką. Zróbcie coś. Podajemy wysokie dawki sterydów, agresywne antyhistaminowe, ale jego organizm nie walczy. Wzięłam kanapkę, powąchałam ją. Nic. Zbadajcie to. Wszystko, co tu jest. Pielęgniarka zaniosła to do laboratorium. Przyszedł kolega Igora, Marek, z mamą. Czy z Igorem wszystko w porządku? Nie. To moja wina. Wyśmiewaliśmy pana Nowaka na lunchu. Nauczyciela angielskiego? Igor powiedział coś o tym, że jego żona go zostawiła. Pan Nowak strasznie się wkurzył. Spojrzałam na Dawida. Wracam do szkoły. Nasz syn umiera i ktoś mu to zrobił. Pojechałam do szkoły. Pan Nowak prowadził piątą lekcję. Wpadłam do sali. Co pan zrobił? Pani Kowalska, proszę wyjść. Mój syn umiera. Co mu pan dał? Ochrona mnie wyprowadziła, ale widziałam jego twarz. Winna. Przerażona. Zadzwoniłam do detektywa z parkingu. Szymon Nowak, nauczyciel, zrobił coś. Z powrotem w szpitalu Igor był w gorszym stanie. Maszyny oddychały za niego. Tętno spadało. Musimy dokładnie wiedzieć, co połknął. Lekarz powiedział, że jeśli nie dowiemy się szybko, zadzwoniło laboratorium. W kanapce wstrzyknięto olej arachidowy igłą. Ktoś otruł mojego syna. Policja pojechała do szkoły, znaleźli strzykawkę w koszu Nowaka, znaleźli olej arachidowy w jego biurku, ale stan Igora się pogarszał. Jego serce się zatrzymało. Robili RKO. Przywrócili. Potem znowu się zatrzymało. Co jeszcze? Krzyczałam do detektywa przez telefon. Czego jeszcze użył? Przeszukiwali komputer Nowaka. Szukał czegoś, co nazywa się alergie złożone. Co to? Lekarz usłyszał. O mój Boże. Czy on zmieszał alergeny? Co? Niektórzy używają wielu alergenów, żeby przeciążyć organizm. Na co jeszcze Igor jest uczulony? Na nic z jedzenia, tylko na niektóre antybiotyki. Które? Z rodziny penicyliny. Lekarz pobiegł. Wrócił z innym lekiem. Jeśli w jego organizmie jest związek na bazie penicyliny razem z orzeszkami, podali nowe leki. Serce Igora znów się zatrzymało. 3 minuty, RKO, 4, 5, dalej. Lekarz był spocony. Uciskał klatkę piersiową Igora. 6 minut, 7. I wtedy uderzenie. Rytm wrócił. Zdobądźcie komputer Nowaka, krzyczałam do detektywa. Dowiedzcie się, czego użył. 20 minut później zadzwonili. Nowak sprawdzał mieszanie oleju arachidowego z proszkiem penicylinowym. Stworzył śmiertelną kombinację dla kogoś uczulonego na oba. Włożył oba do kanapki. Na to wygląda. Lekarze zmienili wszystko. Nowe leki, nowe podejście. Powoli parametry Igora się poprawiały. 3 godziny, 4. Powieki Igora zadrżały. Igor nie mógł mówić z rurką, ale żył. Przytomny, żył. Nowaka aresztowano tej nocy. Znaleźli wszystko. Olej, penicylinę, którą przygotował, strzykawkę, jego wyszukiwania o uczeniu dzieci szacunku i nieśmiertelnych dawkach alergenów. Przeliczył się. Prawie zabił mojego syna przez głupi komentarz o jego rozwodzie. Igor napisał z łóżka na tablicy suchościeralnej. Jedyne, co mu powiedziałem, to że jego żona odeszła, bo miała dość jego małej cukinii.